Zaczynamy kolejny podcast Północnej Izby Gospodarczej w Szczecinie. Dzisiaj będziemy rozmawiali o upadłości konsumenckiej, a także ogólnie o sytuacji przedsiębiorców i osób fizycznych w kontekście tego, jak radzić sobie z problemami finansowymi i z chwilową lub trwającą trochę dłużej sytuacją utrudnionego dostępu do pieniędzy. Nasi dzisiejsi goście są już naprzeciwko mnie, Katarzyna Michalska, a także Filip Kiżuk, Centrum Doradztwa Gospodarczego Kiżuk-Michalska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Szanowni Państwo, mamy początek lutego, a więc to pewnie jeszcze nie jest czas na podsumowania, jeżeli chodzi o rok 2020, a także ilość upadłości konsumenckich. Niemniej jednak pamiętam, że przewidywania były takie, że pod kątem upadłości rok 2020 może być rokiem rekordowym. Biorąc pod uwagę telefony do Państwa, maile do Państwa, wiadomości na Facebooku do Państwa, rzeczywiście jest tak, że upadłość konsumencka była tematem bardzo szeroko poruszanym. Czy czas pandemii być może nie jest najlepszym czasem do porównywania w tym temacie?
Zdecydowanie 2020 rok to był czas upadłości konsumenckich i nawet jak sobie porównujemy dane z 2019, 2018, to ten 2020 był rekordowy. Oczywiście pewnie przyczyniła się do tego zmiana ustawy i fakt, że upadłość mogą ogłaszać również osoby, które doprowadziły do swojej niewypłacalności umyślnie wskutek rażącego niedbalstwa, co jeszcze do niedawna dla takich osób nie było możliwości oddłużenia i możliwości tego rozpoczęcia życia na nowo. Ten 2020 to właśnie ta zmiana, ale no niewątpliwie zmiany spowodowane pandemią, czyli dla wielu to utrata pracy, utrata płynności, brak możliwości wyjechania za granicę, brak możliwości prowadzenia swoich również takich normalnych aktywności zawodowych. I stąd tych telefonów faktycznie mnóstwo, porad bardzo dużo, zapytań, tak więc tej aktywności takiej wokół upadłości konsumenckiej w 2020 roku było bardzo, bardzo dużo.
Coraz mniej strachu łączy się z upadłością konsumencką. Coraz więcej osób szuka informacji, edukuje się, poszukuje kancelarii, poszukuje wsparcia, żeby taką upadłość konsumencką przeprowadzić. To ważne, żeby pytać, żeby szukać, żeby po prostu sprawdzać, czy nasza sytuacja bieżąca jest adekwatna do możliwości tej upadłości. Jest wiele przepisów, wiele pewnych sposobów postępowania, które umożliwiają przeprowadzenie takiej upadłości w sposób najbardziej optymalny dla tej osoby, w sposób bezpieczny i jakby zachęcamy do tego, żeby sprawdzić, czy się kwalifikujemy albo jakie musimy spełnić kryteria, też żeby zapytać, jakie to konsekwencje dla nas niesie w przyszłości. Myślę, że wiele osób po takiej poradzie jest skłonnych podjąć taką decyzję, tym bardziej, że często ilość zobowiązań, często ilość trudności, które spotkały je choćby w trakcie pandemii, no jest czasem zbyt duża i warto po prostu uciąć to w pewnym momencie i zacząć nowe życie finansowe, również osobiste, od nowa.
To jest tak, że rzeczywiście specjaliści finansowi bardzo często doradzają upadłość konsumencką jako sposób na zmianę swojego życia, wyjście z długów, wyjście na prostą, jeżeli chodzi o zobowiązania, ale no, musimy też ostrzec naszych słuchaczy, że to nie jest tak, że ogłaszamy upadłość konsumencką i z carte blanche ruszamy w nowe życie. To jest tak, że porządkujemy pewne sprawy, ale nasze zobowiązania też nie znikają jak za pstryknięciem.
Dokładnie. Ustawa przewiduje również taki element edukacyjny, naprawczy dla danego dłużnika i oczywiście w bardzo szczególnych przypadkach można uzyskać całkowite umorzenie, ale dla konsumentów, którzy są w miarę młodzi, mają jakiś potencjał, to sąd narzuca taki plan spłaty i w ramach tego planu spłaty dłużnik przez określony czas, między 3 lata a nawet 7, będzie spłacał swoich wierzycieli, ale pamiętajmy, że uwzględnia sąd aktualną sytuację dłużnika, czyli to nie mogą być kwoty spłaty miesięcznej przewyższające na przykład jego zarobki. Czyli tutaj, jeżeli ktoś zarabia na przykład najniższą krajową, no to nie będzie miał rat w wysokości 1000 złotych, tylko to muszą być raty uwzględniające jego aktualne wynagrodzenie. Tak więc tak, to nie jest tak, że z taką czystą kartą rusza w świat, ale na pewno te długi mu nie rosną, nie ma obawy, że przyjdą komornicy, wierzyciele, firmy windykacyjne, bo tego tak naprawdę najbardziej boją się konsumenci, takich natarczywych telefonów, natarczywych wizyt w domu. Tego już nie ma, już jest kuratela sądu, w trakcie postępowania oczywiście jest syndyk, ale docelowo pomysł ustawodawcy jest taki, żeby konsument zadłużony miał prawo rozpocząć życie na nowo i miał prawo do tego, żeby po prostu Mógł wyciągnąć wnioski z tego i wrócić do obiegu gospodarczego. No bo też pamiętajmy, że to jest korzyść też również dla nas jako obywateli, bo taka osoba, która już wraca do tego obiegu, znowu zaczyna płacić podatki, albo jego pracodawca zaczyna za niego płacić podatki, zaczyna być w obiegu ZUS-owskim, czyli ten ZUS też jest za niego odprowadzany. Zaczyna też poniekąd edukować innych i mówi: słuchaj, jeżeli ty tak będziesz robił, to będziesz miał zablokowane konta, nie będziesz mógł normalnie funkcjonować. Tak więc szeroko można powiedzieć, że taka upadłość konsumencka jest ogólnie dobra, ale trzeba mieć wiedzę na ten temat i zdawać sobie sprawę właśnie z konsekwencji.
Upadłość konsumencka to szansa na nowe życie, to też szansa na zdrowie psychiczne, na spokojny sen, to możliwość rozpoczęcia po raz kolejny, to możliwość powrotu na rynek po raz kolejny. Myślę, że trzeba to rozważyć, dlatego że patrząc po przypadkach naszych klientów, którzy taką upadłość otrzymali, patrząc, co działo się wcześniej, czyli jak bardzo obarczeni byli, obciążeni choćby windykacją, jak bardzo przestawali pracować, jak próbowali się ukrywać poniekąd, jak szukali pomocy i przechodzili w tą szarą strefę. I później z drugiej strony patrząc, w jaki sposób też przychodzą, jak dziękują, jak mówią, że mogą teraz normalnie funkcjonować, że to była najlepsza decyzja. Ja nie chciałbym, żebyśmy traktowali upadłość konsumencką jako coś złego. Trzeba po prostu popatrzeć na plusy i na minusy. Trzeba po prostu policzyć, trzeba zobaczyć, czy po prostu nam się to opłaca. Patrzymy na swoje rodziny, patrzymy na swoją przyszłość, chcemy mieć emeryturę, chcemy wrócić do normalnego biegu. Tego się nie da zrobić, kiedy długi nam się jakby rosną cały czas i mamy choćby windykację i nie możemy wyjść z tej spirali.
I też nie bójmy się tego przyznania, że popełniliśmy błąd, że doprowadziliśmy na przykład nasze finanse osobiste, rodzinne do takiej sytuacji. No takie rzeczy się po prostu zdarzają, na to są też odpowiednie mechanizmy prawne i trzeba z nich korzystać.
Jaka sytuacja życiowa to jest sytuacja, która kwalifikuje już konsumenta do tego, żeby móc starać się o upadłość?
Przede wszystkim upadłość przewidziana jest dla osób, które są po prostu niewypłacalne. Czyli jest moment, w którym nie jesteśmy w stanie regulować na bieżąco swoich kredytów, swoich czynszów za mieszkanie, swojego abonamentu, nie wiem, za telefon, jakichś innych zobowiązań, na przykład rodzinnych. To jest moment, w którym musimy realnie spojrzeć na sytuację i powiedzieć, nie daję rady. I to na pewno też w tym miejscu chciałam jakby przestrzec konsumentów. To też nie jest moment, w którym powinniśmy iść do firm pożyczkowych, do chwilówek, bo to jest taki częsty niestety czas, kiedy popadamy w spiralę zadłużenia, czyli jest źle, ale jeszcze nie jest na tyle źle, żeby nie dostać kolejnego finansowania. No i klienci biorą chwilówki, biorą jakieś debety w kontach, które czasem się tam gdzieś pojawiają i wyświetlają i tymi nowymi zobowiązaniami spłacają stare, a za półtorej miesiąca, za dwa, za trzy nie mają na zapłatę tego aktualnego zadłużenia. I się robi bardzo zła sytuacja. I to jest też moment, kiedy klienci popadają w depresję niepotrzebnie, bo są rozwiązania, tak jak wspominamy od samego początku dzisiejszego naszego podcastu. Ale to na pewno, mówię, nie jest moment, żeby zadłużać się na nowo. Tak więc jeżeli widzimy, że jest źle, to trzeba szukać rozwiązań po prostu prawnych.
Myślę, że na koniec warto jeszcze przytoczyć przykład naszego jednego klienta, który zgłosił się na upadłość konsumencką z bardzo niewielkim, relatywnie długiem w stosunku do możliwości jego zarabiania. I jakby też czasem jest tak, że my to przerysowujemy, że nam się wydaje, że to jest już sytuacja na upadłość. Tak wcale nie jest. My też jesteśmy trochę od tego, żeby naszym klientom powiedzieć: ok, ale biorąc pod uwagę, że może można troszkę to pozmieniać, można zrobić tak, a nie inaczej, to pani wyjdzie z tego i nie musimy podejmować aż takiej decyzji.
Tak, a jeszcze pamiętajmy, że czasem konsumenci, zresztą to jest taka przypadłość w ogóle nas wszystkich, nie tylko konsumentów, bo przedsiębiorców również, nie bierzemy pod uwagę tego, że z bankiem, z instytucją finansującą możemy próbować negocjować, możemy składać wnioski o restrukturyzację tego zadłużenia, możemy prosić o rozłożenie na dłuższą ilość rat i to też jest czasem bardzo przyjemne rozwiązanie.
Myślę, że trzeba też, tak jak tutaj wspólniczka wspomniała, rozmawiać z tymi instytucjami, pisać do nich, trzeba, no my też jakby to robimy w imieniu klientów, często jako osoba, która ich reprezentuje, pomagamy im w ustaleniu planu spłaty. Czasem jest to lepsze rozwiązanie. Najważniejsze moim zdaniem jest właśnie to, żeby sprawdzić, które jest dla nas najbardziej optymalne.
Szanowni Państwo, jeżeli spojrzymy na statystykę związaną z ilością upadłości konsumenckich, to z roku na rok widzimy, że te liczby idą do góry. To było 6800, 7000, 7500, w roku 2019 nieco ponad 8000 i pamiętam, że pojawiały się spekulacje, że rok 2020 to będzie na pewno przekroczenie 10 tysięcy, a w połowie roku mówiono już nawet o tysiącach 12. Czy rzeczywiście takie ujęcie statystyczne jest możliwe? Jak to wynika z Państwa obserwacji? I czy należy na te statystyki patrzeć jako na liczbę reprezentatywną, biorąc pod uwagę na przykład dość duże jednak spowolnienie procesów sądowych ze względu na pandemię koronawirusa?
Ja mam takie wrażenie, że sądy bardzo mocno też przyspieszyły swoje działania i tutaj jest taki gest wykonany w stronę właśnie nas, konsumentów, i ja widzę wielką zmianę. Te upadłości są ogłaszane. Nie ma, przynajmniej z mojego punktu widzenia jako doradcy restrukturyzacyjnego, takich dużych opóźnień, jakby się może mogło wydawać, że przy takiej ilości konsumentów zgłaszających się. Tak więc ja mam takie wrażenie, że to idzie w miarę sprawnie i powiedziałabym, że osoba, która zdecyduje się na taki krok, może liczyć na dosyć szybką reakcję ze strony sądu.
Z moich obserwacji wynika, że jest rosnące zainteresowanie upadłością. Jest coraz więcej telefonów osób, które pytają się, na czym to polega, w jaki sposób można to przeprowadzić, jakie są plusy, jakie są minusy. Ta ilość telefonów jest na tyle duża, że można przypuszczać, że ta ilość tych upadłości będzie rosła. Społeczeństwo jest coraz bardziej wyedukowane. Nie boimy się upadłości konsumenckiej. Myślę, że to jest taki naturalny kierunek w każdym takim rozwiniętym społeczeństwie, naszej gospodarce wolnorynkowej. Taka możliwość istnieje. Przestajemy się po prostu tego obawiać.
Też słowo bankrut przestało być takim słowem bardzo złym, tak? Bo jednak gdzieś tam tej naszej świadomości, jak się słyszało to słowo bankrut, to już prawie że na równi z jakimiś, nie wiem, najgorszymi innymi słowami w obrocie gospodarczym nam się kojarzyło, a tymczasem jest to już oswojone i jest to po prostu jakiś kolejny element takiego życia gospodarczego, który jest do wykorzystania.
Jak Feniks z popiołów, rozumiem trochę, czyli że można być bankrutem Otrząsnąć się, przeżyć trochę być może czas karencji, odpoczynku, przemyślenia i potem wrócić do działalności.
Kiedyś byłam, w zasadzie kiedyś, przed pandemią byłam na takiej konferencji międzynarodowej doradców restrukturyzacyjnych i z kolegami właśnie z zagranicy rozmawialiśmy o w ogóle upadłościach, o przedsiębiorcach i takie zdanie padło od kolegów z krajów anglosaskich, że w zasadzie jak się robi biznes właśnie na tamtym terenie, to jednym z pierwszych pytań jest pytanie do przedsiębiorcy, a ile razy upadłeś? Jak ani razu, to oj, trochę się będę może obawiał, bo ty nie masz doświadczenia, ty nie potknąłeś się nigdy. U nas jeszcze nie jest to jakby takim standardem, tak? Mamy inną jakby tutaj kulturę też prowadzenia przedsiębiorstw, ale tak, jak wspólnik wspomniał, w tych krajach może bardziej rozwiniętych to jest całkiem naturalne, że nam się daje przyzwolenie na to, że możemy popełniać błędy.
Ja myślę, że tutaj w Polsce, w polskim rozumieniu ta upadłość to trochę często łączy się z pewnego rodzaju przebranżowieniem. Często jest tak, że my prowadzimy jakieś firmy, firmy prowadzimy przez lata w tej samej formie. Czasem zmienia się koniunktura co 10 lat, no i trzeba się trochę dopasować do realiów rynkowych. No i często dochodzi do przebranżowienia i czasem jest tak, że ten moment, zanim jeszcze zdamy sobie sprawę, że w takiej formie nie będziemy w stanie działać, no często nas to sporo kosztuje pieniędzy, czasu, często tracimy mnóstwo pieniędzy. U nas nie było takich wielkich, spektakularnych upadłości, pewnie kilka można by znaleźć jakichś takich wielkich firm, ale to są zupełnie przypadki marginalne. Myślę, że my się uczymy po prostu korzystać z rozwiązań, które mamy. I to jest chyba taki klucz, jak się nauczyć wykorzystać to, co jest dla naszej korzyści. I chyba to jest największy, jakby, może nie tyle sukces, ale takie dobrodziejstwo naszych czasów obecnych, że możemy korzystać z specjalistów, którzy są od tego dedykowani, którzy potrafią nas przeprowadzić, którzy potrafią nam to zoptymalizować i trzeba z tego po prostu całymi garściami brać.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.